Czy strefa czystego transportu w Krakowie na pewno wejdzie w życie? Otóż nie, nie wejdzie na pewno. Wiem o tym, ponieważ w ubiegłym tygodniu przeczytałem i przesłuchałem wywiad z Miłoszem Jakubowskim, radcą prawnym, specjalistą w sprawach środowiska. Facetem kompetentnym, którego warto słuchać. No i ten Miłosz Jakubowski w Radiu Kraków powiedział, że on się w ogóle nie dziwi wojewodzie, że ten zaskarżył akurat przepis dotyczący równości i wyłączenia krakowian z obowiązywania strefy. Z treści wywiadu, z treści artykułu można też wywnioskować, że w ogóle się nie zdziwi, jeżeli sąd unieważni na przykład ten przepis, który dotyczy zwolnienia krakowian z rygorów strefy czystego transportu. I co się stanie, jeżeli sąd unieważni akurat ten przepis? No wtedy krakowianie od 1 stycznia podlegaliby strefie czystego transportu, a to oznacza, że ich starsze samochody musiałyby zostać wystawione poza Kraków. No i co stanie się? Co stanie się? Do czego dojdzie, jeżeli wydarzyłaby się taka sytuacja? No to jest dość oczywiste dla każdego, kto śledzi krakowską politykę. Platforma Obywatelska razem z prezydentem Miszalskim szybciutko podwiną ogon i wycofają tą strefę, która może zagrozić <laughs> niepokojami w mieście, spadkiem w sondażach, no i generalnie kłopotami wszelkiej maści. Jest więc jeszcze opcja, że strefa czystego transportu w Krakowie nie wejdzie. To zależy od decyzji sądu i od tego, jak bardzo wystraszy się was Aleksander Miszalski. No chyba że zrobiono to tak specjalnie, bo Miłosz Jakubowski mówił, że ostrzegał, <laughs> że to się może tak skończyć. No i być może był taki makiaweliczny plan, którego efektem ma być najbardziej ambitna i najbardziej restrykcyjna strefa czystego transportu w Europie. No ale aż taki spryt to jednak obecnych władz miasta chyba bym nie podejrzewał. Chyba. Zobaczymy, co będzie.